Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o uzależnieniu od cukru i przetworzonego jedzenia, ponieważ muszę przyznać, że z tym niestety macie największy problem. Nawet jak ktoś przechodzi na karniwora, to i tak odstawia warzywa, owoce, to mu najłatwiej idzie. Nie wszyscy oczywiście, dużo osób lubi zostawić sobie jakieś kiszonki, czy czasami jakieś owoce, czy czasami jakieś warzywa, bo po prostu lubi i mu jakoś tam w miarę dobrze funkcjonują, mu nie szkodzą. Ale nawet jak już zrezygnujecie z tych warzyw, z tych owoców, czy przetworzonego jedzenia, to jakoś ten cukier Wam zawsze zostaje i z tym macie największy problem. Większość osób najczęściej do niego wraca. I muszę Wam powiedzieć, że to po prostu jest przekleństwo Polaków. To nie jest przekleństwo Ciebie czy mnie, to jest po prostu przekleństwo Polaków. Kiedyś nasi dziadkowie walczyli z hitlerowcami, czy z Rosjanami, czy z kimkolwiek. My dzisiaj musimy walczyć z nałogami. Niestety w takim świecie żyjemy. Czy to jest telefon, czy to jest alkohol, czy to jest narzekanie, czy to jest prokrastynacja, czy to jest media społecznościowe, czy oglądanie telewizji, czy lenistwo. To są wszystko nałogi. I teraz jedni mają cukier, drudzy mają alkohol, trzeci mają marihuanę. Każdy ma coś innego. Okay? Większość z nas niestety boryka się z jakimś nałogiem. I dzisiaj chciałbym porozmawiać o jednym z tych nałogów, którym jest niestety cukier, do którego większość z nas wraca. Ja też jestem temu winien. Oczywiście ograniczyłem niesamowicie. Według mnie, w porównaniu do tego, co ja kiedyś jadłem, to i tak, i tak się czuję ogromnym zwycięzcą. Teraz szósty tydzień minie w środę, jak niczego nie ruszyłem oprócz mięsa. No ale nie do tego zmierzam. Chciałem Wam po prostu wytłumaczyć, że dla wielu osób samo ograniczenie chleba, olei roślinnych i kupowania samych sobie słodyczy, żeby zaspokoić jakieś emocje, jakiekolwiek, ok? To już i tak jest duży wyczyn. Bardzo duży wyczyn, bo jak ja widzę, co niektóre osoby jedzą cały dzień na bułkach, cały dzień na makaronie, cały dzień na batonach, na hot dogach, na naprawdę, naprawdę przetworzonym jedzeniu i dodatkowo te kawy z ciastem, kawy z gofrem, teraz w Poznaniu rogale marcińskie, cały czas drożdżówki, cały czas bułki, cały czas chleb, cały czas pączki, cały czas makaron, cały czas pizza, cały czas ta mąka. Jesteśmy mącznym narodem, przetworzonym, mącznym narodem. Może tak kolejną książkę mógłbym napisać z takim tytułem. Niestety tak jest. I moim zdaniem dla osób, które już wprowadzą to mięso, Wyeliminują chociaż te mączne produkty i jedzą przykładowo te jajka z boczkiem na śniadanie. Już nie mówię o diecie mięsnej, takiej jak ja robię, bo to jest nieosiągalne dla wielu osób i wielu osób, którym nie tyle, że zabronimy, co powiemy, żeby wyeliminowały węglowodany, wyeliminowały chleb, cukier, owoce i wszystko, co nas truje i wyniszcza, no to jest nie do osiągnięcia, ok? Dlatego osoby, które już po prostu to zrobią, wyeliminowały tą mąkę, którą jedli cały czas, wyeliminowali te owoce, wyeliminowali te przetworzone jedzenie, ten przetworzony cukier, te batony, te rogaliki, te ciastka, te lody, te wafelki, to wszystko, co nas okropnie, okropnie truje. Dlatego teraz tak wszyscy chorujemy. Dużo osób nie rozumie, dlaczego chorujemy. Nie wiem, jakie to jest nieoczywiste jeszcze dla większości osób, że chorujemy jedząc przetworzone jedzenie i cukier, i węglowodany, i mąki i tak dalej. Ja to powtarzam miliony razy, dużo osób tego nie rozumie. Nie wiem, czy nie dotarłem jeszcze, czy te wiadomości o naszej biologii nie dotarły jeszcze do większości społeczeństwa. Robię, co mogę. <laughs> Tak? Także myślę, że dla wielu osób, które są od tego cukru uzależnione, od jedzenia uzależnione i nie potrafią bez tego funkcjonować, nie potrafią myśleć, nie potrafią się skupić, tylko myślą o jedzeniu, ja i tak myślę, że to jest bardzo duży sukces, ograniczenie tego. Okay? Bardzo duży sukces. Prowadzę ludzi 20 lat i ja wiem, jakim ogromnym bólem i trudnością jest dla wielu osób, zwłaszcza otyłych i borykających się jakoś emocjonalnie, cierpiących na tą depresję, cierpiących na lęki, na stany lękowe, biorących jakieś antydepresanty, nagle jeszcze odciąć ich największą przyjemność. I ja to po prostu rozumiem i dlatego ja moim przekazem staram się dotrzeć do wszystkich. Okay? Także ja też mówię bardzo dużo o tym, jak mi ciężko jest nie jeść czasami cukru, jak cały czas o tym myślę, bo po prostu tak jest, dlatego ja rozumiem wielu ludzi. Kiedyś tak myślałem, dlaczego wszechświat dał mi ten nałóg? To nie wszechświat, to system mi go dał, <laughs> ok? Od urodzenia. Od urodzenia byłem karmiony węglowodanami, mąką, tak jak wy i po prostu tego się trzymamy, tak? Jakbyśmy od urodzenia jedli, wciągali kokainę albo palili marihuanę, albo cokolwiek, to byśmy to robili, tak? Jakbyśmy od małego pili alkohol, cokolwiek. Teraz będą problemy, żeby ludzie z telefonu zeszli, tak? Żeby przestali oglądać seriale, żeby zrobili cokolwiek, żeby nastolatkowie cokolwiek się ruszyli sprzed komputera. No są problemy niesamowite, bo to robimy całe życie. I ja całe życie jadłem mąkę, całe życie jadłem cukier, całe życie jadłem. Uwielbiałem oglądać filmy, leżeć, palić marihuanę i jeść. Dla mnie nic innego musiało nie istnieć, ok?
I tak po prostu wygląda życie dla wielu z nas i dlatego chcę Wam tutaj uzmysłowić, okay, że ta walka z cukrem, ta walka z nałogiem, jak już ją podejmiecie, to jest ciągła walka, ciągła bitwa dla wielu z nas. I ja to rozumiem i chcę, żebyście wiedzieli, że wszyscy z tym walczymy. No nie wszyscy, bo jak ktoś od cukru nie był uzależniony, no to rzucił i na tyle, tak? Niektórym ludziom się udaje. 1 na milion. Naprawdę. Takie są po prostu rezultaty, takie są statystyki. 1 na milion. Naprawdę. I ja to wiem, bo rozmawiam codziennie z kimś i nawet ludzie po zawale nie potrafią zrezygnować z cukru, bo po prostu to jest silniejsze od nich. Okay? Także co Wam chcę powiedzieć? Ograniczając już ten cukier, powinniście czuć się jak zwycięzcy. Każdy dzień, gdzie nie jecie mąki, każdy dzień, gdzie nie jecie owoców, każdy dzień, gdzie nie jecie batonów, czy tego przetworzonego cukru, czy płatków owsianych, czy rogalików, czy pączków, czy pizzy, czy makaronów, traktujcie to jako zwycięstwo, bo ja wiem, jakie to jest dla wielu z Was niesamowite osiągnięcie i wiem, jak dla wielu z Was to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. Także staramy się po prostu wyeliminować chociaż te produkty mączne, chociaż nie kupujmy ich sobie, nie zaczynajmy dnia od mąki, nie zaczynajmy dnia, to też jest cukier. Osoby mówią, ja nie jem cukru, ale jem makaron, ryż, ziemniaki, warzywa, owoce. Ja nie jem cukru. Tak, jesz cały czas cukier. <laughs> Okej? Cały czas jesz cukier, cały czas się dokarmiasz, cały czas dokarmiasz choroby, cały czas dokarmiasz komórki rakowe, cały czas podnosisz zapalenie, cały czas podnosisz cukier. Ok? I osoby, które mówią czasami, no ja nie jem cukru, a mam cukrzycę, nie jem cukru, a mam stawy chore. Tak, bo jemy rośliny. Proste. Każda roślina to jest cukier, węglowodan to są cukry. Nie ma dobrych węglowodanów, nie ma zdrowych węglowodanów, nie ma zdrowego cukru. Jest tylko cukier i każdy jest zły. <laughs> Nie ma dobrych węglowodanów. Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, o ty nie rozumiesz węglowodanów prostych i złożonych. Nie ma znaczenia. Wszystko metabolizujemy jako cukier. Wszystko. Dla organizmu nie ma znaczenia. <laughs> Ok? Także moi kochani, jak jecie rośliny, nadal jesteście uzależnieni od cukru, tak? Wiadomo, że to trzeba ograniczyć, jak chcecie lepiej funkcjonować, ale tak po prostu jest. Tak to wygląda w naszym życiu. Każdy z nas je jakiś cukier, czy to są makarony, czy to są po prostu ziemniaki, czy to jest po prostu przetworzony cukier, jemy jakieś batony, wafelki, lody, czekoladę, czy cokolwiek. Ok? Także co Wam staram tu się przekazać, że nie ma złotego środka. Ok? Dieta karniwora, wdrożenie mięsa, chodzenie na siłownię, wdrożenie tłuszczu, ograniczenie mąki, ograniczenie olei roślinnych, ograniczenie owoców i przetworzonego jedzenia, gwarantuję Wam, że Wam pomoże. To Wam mogę zagwarantować. Czy kompletnie wyeliminuję?
Zależy dla kogo. Okay? Jedne osoby kompletnie eliminują i nie wracają, jedne osoby jedzą sobie co jakiś czas, jedne osoby zostawili sobie tam jakieś węglowodany w ciągu dnia wokół treningu. Naprawdę musicie to dopasować do siebie. Okay? Idealne rozwiązanie to jeść tylko tłuszcz i mięso całe życie. <laughs> Okay? I to raz dziennie. Maksymalnie. Czasami raz na 2 dni. Posty sobie wdrażać. To jest idealnie. Ale przy zdrowym umyśle, kto tak naprawdę może funkcjonować w taki sposób w Polsce? Jednostki. Ok? Ja mam idealnie życie poukładane i ja wiem, jak mi jest trudno. Ok? Teraz się już przyzwyczaiłem w sumie, ale wam mówiłem w zeszłym tygodniu, no cały czas mi lody po głowie chodziły, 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 chodziły. Nagle jakoś przeszło ostatnie kilka dni, przetrwałem, no ale to też chodziło o moją dyscyplinę, moje dlaczego było silniejsze od tego, żeby to po prostu zjeść. Także musicie sobie uzmysłowić, że to, co robicie, to jedzenie przetworzonego, jedzenie jest krótkotrwałe. Jak to jest wasz wybór i chcecie żyć krótko, ale treściwie, cały czas na haju, no to wasz wybór. Kim ja jestem, żeby wam powiedzieć, żeby tak nie funkcjonować. Ale jak nie chcecie tak funkcjonować, to ja wam daję rozwiązanie. Okay? I tym jest właśnie dieta mięsna. I wy ją musicie wykorzystać do swoich warunków, do swojego życia, do swojego zapotrzebowania. W jaki sposób ona wam pomaga, tak musicie to wykorzystać. Okay? I są osoby, które jedzą okazyjnie, nie mają z tym problemu. Są osoby, które są na mięsie cały tydzień, jedzą sobie raz w tygodniu jakiś posiłek, dają sobie upust, później nie mają z tym problemu w ciągu tygodnia. Są osoby, które w ogóle nie mogą jeść, bo zjedzą delikatnie i później z tym walczą. Ja z tym kiedyś miałem bardzo duży problem i ciągle wracałem do tego nałogu, bo nie potrafiłem sobie z tym poradzić. Teraz jest na szczęście jest troszeczkę inaczej, ale też są dni, gdzie cały tydzień myślę o cukrze. To nie jest idealne. Jestem 6 tygodni na samym mięsie. Od 9 lat jem ogromne ilości mięsa i co, wy myślicie, że mi to przeszło, że to jest tak łatwe? Nie, wcale nie jest łatwe. Tak, może jest łatwe dla niektórych osób, okay, które jakoś tego przetworzonego jedzenia nie jadły, ale ja to jadłem kilogramami, kilogramami, latami, cały dzień, całe życie. Ok? Także nawet jak jadłem taką dietę kulturystyczną, to i tak był ryż, i tak były płatki owsiane, i tak były batony proteinowe, i tak był jakiś ananas, i tak były jakieś rodzynki, nadal cukier, tak? Później byłem na diecie wegańskiej, nawet jak przeszedłem na dietę wysokomięsną, nie mówię, że od razu na karniwora, no ale można powiedzieć, no bo od razu starałem się eliminować jakieś owoce, warzywa, przetworzone jedzenie, no to już eliminowałem kompletnie, tak? Ale ja jem ogromne ilości mięsa od 9 lat, ok? Nawet zanim Shawn Baker już był u Joe Rogana, ja już patrzyłem na Ten, co Bulletproof Diet wymyślił, kurde, zapomniałem teraz, no nieważne. Dave Asprey. O, Dave Asprey. Ja już wtedy uczyłem się o czerwonym mięsie, uczyłem się o baraninie, uczyłem się o mózgu i tak dalej. On ogarnięty koleś nadal zostawił jakieś warzywa, owoce i tak dalej, co jest w sumie już bzdurą kompletną i chwali kawę i tak dalej, co też jest bzdurą, ale nieważne, nie o tym mowa. Ja już wtedy zacząłem jeść czerwone mięso i wy myślicie, że kiedykolwiek mi przeszedł apetyt na słodkie. Tak, raz jest dobrze, raz jest źle. Ale dlaczego tak się też dzieje? Ponieważ ten słodycz jest wszędzie wokół nas. Wszędzie każdy je słodkie. Idę na siłownię, wszyscy się zażerają. Są restauracje, są kawiarnie, są rogale, są drożdżówki, jest żabka. Wszyscy coś w ryju trzymają. Wchodzę do sklepu, wszyscy kupują jakieś słodkie. Wchodzę do góry, pachnie naleśnikami, pachnie goframi, pachnie ciastami. Wchodzę na siłownię, wszyscy żrą cały czas. Na siłowni niczym się nie różni. Są rogale, są bułki, każdy trener, każdy dietetyk. Wszyscy żrą, ok? Czy przed treningiem, czy po treningu, czy w czasie treningu, czy jakieś napoje kolorowe, cały czas. I ten cukier jest ogólnie dostępny i człowiek to po prostu widzi. I ja myślę, że to dlatego jest tak ciężko, bo my zawsze mamy z tym styczność. Gdybyśmy nie mieli styczności, myślę, że by było o wiele łatwiej, no ale w jaki sposób nie mieć z tym styczności? Także walka jest podjęta za każdym razem, jak my to widzimy. I powiem Wam, że ja długie, długie lata starałem się przestać marihuanę palić. I w końcu mi się udało. I o wiele łatwiej mi jest przestać palić marihuanę, bo to jest nielegalne. A poza tym się nie zadaję z osobami, które palą marihuanę, nie mam takiej styczności. No ale cała moja rodzina, wszyscy znajomi, każdy je słodycze. <laughs> Okej? I ja myślę, że dlatego to jest po prostu takie ciężkie, bo to jest nam w ryj wpychane. Nie oglądam telewizji, ale no wiadomo, na Facebooku coś czasami wrzucam, zawsze mi się reklama przewinie, tak? No zawsze jest to słodkie. Obojętnie gdzie się nie ruszymy, każde święta się kojarzą z cukrem, każde urodziny, czego nie obchodzę, nie obchodzę świąt urodzin, ale nie ma znaczenia. Przychodzi okres, wszyscy wpierdalają. Są wakacje, wszyscy wpierdalają. Zielone światło na jedzenie jest teraz cały rok. Kiedyś od święta jedliśmy więcej, kiedyś na urodziny piliśmy i tak dalej, a teraz cały rok wpierdalamy. Zielone światło na wpierdalanie jest cały rok. Okay? Dlatego tak teraz wszyscy chorują. Widziałem mnóstwo dzisiaj jakichś tam filmików na internecie i ludzie, nie wiemy czemu wszyscy chorują, każdy jest chory, trzymajcie się. Jak nie wiecie, czemu każdy jest chory? Bo nasze układy odpornościowe nie działają w ogóle. W ogóle, zwłaszcza po lecie, jak było to zielone światło do wpierdalania. Powtarzam to kilka razy, ale jeszcze raz pewnie powiem. Ok? Dlatego myślę, że z tym uzależnieniem cukrowym jest po prostu tak trudno nam wszystkim. I tak jak wspomniałem, musicie zacząć małymi krokami, musicie wdrażać troszeczkę mięsa, będzie Wam łatwiej, bo od kiedy zacząłem jeść mięso, powiem Wam szczerze, że jest nadal ciężko okresami, nadal czasami jest łatwo, czasami jest ciężko.
Ale jest milion razy łatwiej niż jak kiedyś cały czas jadłem węglowodany. To było wiele trudniejsze. Okay? Milion razy łatwiej. Także pomyślcie sobie, że ja potrafiłem kilogramami, ja potrafiłem 1,5 kilo cukru zjeść dziennie. 1,5 kilo. Do tego wypalić z 2-3 gramy marihuany. Ok? Tak sobie policzyłem. W pizzy, w ciastkach, w lodach, w M&M'sach, w pączkach, w czymkolwiek nie zjadłem. 1,5 kilograma cukru. Ja kiedyś miałem przez cały weekend cukier po 300 i on mi nie chciał zlecieć. Ok? Ja wiem, że to może być nieogarnięte dla większości z Was, ale akurat miałem tutaj, nie wiem, czy to było stuprocentowe, nie mam zielonego pojęcia, no ale bardzo wysoki, może teraz przesadzam 300, no bo bez przesady, ale miałem bardzo wysoki cukier i on był stały przez cały czas, ok? Stały przez cały czas, on się nie ruszał, ok? I do takiego stopnia się doprowadzałem. Jadłem cały czas, non-stop coś żyłem. Budziłem się w nocy, wypiłem kolę, spaliłem coś, zjadłem paczkę ciastek i szedłem dalej spać, ok? Doszedłem do momentu, gdzie nieraz miałem kilka miesięcy przerwy od cukru, ale doszedłem do momentu, że przez ileś lat jem raz na jakiś czas kubek lodów czy tabliczkę czekolady. Ok? Raz na tydzień przykładowo. Także z 1,5 kilograma cukru dziennie przetworzonego jedzenia doszedłem do momentu, gdzie w jakiś sposób to kontroluję i wy do takiego momentu musicie dojść. Siłownia i mięso w tym pomaga. To jest jedyny klucz. Ok? Bo jak będziecie się cały czas trzymali w tych węglowodanach, no to cały czas będziecie je jedli, a tak przynajmniej chociaż trochę wygracie. Tak? Także przesłanie jest takie, że niektóre osoby nigdy nie zrezygnują z węglowodanów. Czy to jest takie złe? No nie do końca, bo jeżeli przechodzą przykładowo z diety takiej jak ja miałem, przetworzonej, na dietę mięsną, gdzie przez 6 dni jecie tylko mięso i jakiś jeden posiłek czy jeden taki cheat meal wejdzie przykładowo w jakąś tam niedzielę, czy od święta, czy co 2 tygodnie. Nie zawsze jadłem co weekend, czasami były 2 tygodnie, 3 tygodnie przerwy, teraz mam 6 tygodni przerwy, tak? Ale w jaki sposób to jest kontrolowane, to jest ciężko, to jest kontrolowane. Także myślę, że jak dojdziecie do takiego momentu, i większość Polaków do takiego momentu doszło, gdzie byśmy jedli mięso, tłuszcz i okazyjnie, czy na urodzinach, czy w święta, czy po prostu okazyjnie coś słodkiego, czy coś przetworzonego, ja myślę, że 99% chorób by kompletnie zniknęło metabolicznych z naszego kraju. Jestem o tym przekonany. Także myślę, że jak do takiego momentu dojdziecie, gdzie będziecie w miarę to kontrolowali, ja myślę, że jesteście zwycięzcami. Każdy dzień, w którym jecie mięso i nie jecie węglowodanów, ja myślę, że jesteście po prostu zwycięzcami. Także dużo razy jeszcze będę opowiadał o tym, dużo razy jeszcze będę Wam mówił, ale kluczem do sukcesu jest chcieć.
To jest wasz klucz do sukcesu. Musicie chcieć przestać jeść cukier i rozpocząć walkę. Dla większości osób tak jest. Rozpoczynasz walkę i jak masz małe potknięcie, nie przejmuj się tym, tak? Mamy osoby, które co chwila do nas piszą, zjadłem cukier, no i co z tego? Zjadłaś, zaczynaj znowu jeść mięso. Zjadłaś cukier, zjadłeś cukier, zaczynaj jeść mięso. Ok? To jest tylko potknięcie. Upadek jest, jak przestaniesz walczyć. Wtedy jest upadek. Także moi kochani, musicie spojrzeć na to w sposób codziennej walki. Dla większości osób tak jest. Ok? Wiem, w komentarzach będzie, dla mnie jest łatwo, nie jem. Tak, nie dla wszystkich. Dla niektórych łatwo było alkohol rzucić, dla niektórych łatwo papierosy było rzucić, dla większości nie jest, nadal palą. Tak? Także jak wy rozpoczynacie walkę, już funkcjonujecie lepiej niż większość społeczeństwa, które jest w ogóle nieświadoma tego, co oni robią z własnym organizmem. I o, wirus jest, o, jest, są bakterie, infekcja bakteryjna, infekcja wirusowa, przewiałem się, przewiałam się, no, wyszłam z gołą głową na zewnątrz. Nie, to są kompletne bzdury. 99 przypadków naszych chorób to jest żarcie. To, co wkładamy do ust. I jak wy jesteście tego świadomi i podejmujecie walkę i czasami macie potknięcia, tak czy inaczej jesteście zwycięzcami, bo większość społeczeństwa tego nie robi. Ok? Będziemy ten temat ciągnęli. Macie pytania? Najczęściej na nie odpowiadam na mentoringu dla facetów nieliczni w każdą środę o 19:00. Serdecznie zapraszam, chłopaki, nie bójcie się, naprawdę jest tam super ekipa, super klimat, fajnie sobie rozmawiamy w bardzo, bardzo, bardzo dobrym klimacie. Nikt nikogo się nie śmieje. Jest naprawdę super, tak? Jest kilku chłopaków na razie, rozgrzewamy się, jest naprawdę super. Ostatnio rozmawialiśmy o dyscyplinie wprowadzonej w wychowanie dzieci, o żarcie rozmawialiśmy, o siłowni rozmawialiśmy. Teraz będziemy rozmawiać o rozwoju. Chłopaki, zapisujcie się, tak? Zrobiłem naprawdę tak śmieszną cenę, 90